Turecik spokojny, a żul od wojny. Turecik się stara, a żul rozwala. Wszyscy się starają, plują, balują. La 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 la. Odcinek trzeci. Wspomnienia i Bóg. Nie zapomnij obejrzeć całej serii od nowa. Od początku. Oto szkoła sprzed 30 lat temu.
Mogę mówić Jacek?
Ej, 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 ej. Czy słyszałeś może o tym żulu? On jest taki głupi. No, on jest takim idiotą.
Nie!
W ogóle to ja muszę go wyśmiewać coraz częściej, bo to jest nawet śmieszne. <laughs> Drin!
Szybko, bo się spóźnimy.
No dobra.
Nie mam.
Prawie się spóźniliśmy, nauczycielu.
Dobrze, że jesteście.
Mamy książki, panie nauczycielu.
Bardzo dobrze, ale gdzie jest żul?
Zapomniałem do szkoły! Idę! Gotta go fast! Nie tymi drzwiami! No nie, wywróciłem się! No dobra, wstałem. Szybko! Wyważenie drzwi! No pomocy!
Co ty wyprawiasz, dziecko?
Przepraszam bardzo za spóźnienie, ale miałem taką małą zaspankę.
Dostajesz jedynkę i uwagę.
No dobra, przyjmuję, ale następnym razem się nie spóźnię.
Mam nadzieję. Kto to był? Kto to był? Kto pierdnął?
Ja! <laughs> Znaczy, to nie ja.
<laughs>
Do widzenia, dzieci! Nie macie nic za Ale go fast!
Ale z siebie słabiak. <laughs> I takie były wspomnienia żula.
Co się stało? Czemu wszystko jest czarne?
O tym się nie martw. To były wspomnienia, więc dlatego wszystko było oświetlone.
No dobra. Pa, wspomnieniowa głowo.
O!
Dziękujemy za obejrzenie odcinka. Nie zapomnijcie obejrzeć pierwszych odcinków. Jeżeli zaczynacie ten, no to oczywiście zacznijcie oglądać pierwszy. Teraz wiadomość od naszego twórcy kanału.
Tylko taka Czy że ode mnie? No akurat wiemy, że to była nazwa wspomnienia i Bóg, ale Bóg będzie tak jakby w następnym odcinku, no bo nam się... No mamy już mało baterii na telefonie, więc nie możemy już robić animacji. Do widzenia! A więc też obejrzyjcie tak. Więc już też obejrzyjcie wszystkie odcinki, jakie istnieją, jeżeli wam się chce. Pa!